Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
dwanaście po ósmej w studiu nasz poranny gość Janusz Steinhoff, były wicepremier, były minister gospodarki. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy rozumie pan górników Polskiej Grupy Górniczej, panie premierze, którzy dość zdenerwowani ostatnio?
No cóż, to jest problem szerszy i bardzo złożony. Myślę, że frustracja górników jest efektem ich przedmiotowego traktowania przez co najmniej osiem ostatnich lat i cztery lata ostatnie to czas propagandy sukcesu, czas...
Ale osiem ostatnich lat to dwa rządy są, nie jeden.
Tak, oczywiście. Ja tutaj jestem daleki od y, wpisania się w walkę polityczną obecnie tych dwóch dużych partii. Natomiast wielokrotnie o tym mówiłem i w czasach poprzedniego rządu, jak i w czasach tego rządu, iż nie podejmuje się żadnych istotnych decyzji. W tej chwili mamy do czynienia z uprawianiem propagandy sukcesu, z niechęcią do jakichkolwiek działań, które by w sposób trwały poprawiły sytuację w górnictwie. Natomiast fraternizowanie się klasy politycznej, aktualnie rządzącej, z górnikami ma taki spektakularny polityczny charakter, nie mający żadnego istotnego znaczenia dla rozwiązywania nabrzmiałych problemów branży od lat.
Choć gdyby to było takie fraternizowanie się może stuprocentowe, to ktoś by powiedział, to dajcie te dwunastoprocentowe podwyżki, w końcu wybory prezydenckie idą. No a tymczasem komunikat jest taki zarówno ze strony Polskiej Grupy Górniczej, jak i ministra Sasina, że na tak duże podwyżki to pieniędzy nie ma.
Ja w ogóle uważam, że dyskusja o zarobkach górników, o podwyżkach, o trzynastkach, czternastkach powinna mieć miejsce między zarządem spółki i związkowcami. Tutaj rząd nie powinien ręcznie sterować branżą. No i również oceniam to bardzo negatywnie. No, jeżeli ktoś mówi, że górnictwo jest kołem zamachowym polskiej gospodarki, jeżeli zapowiada się działania, które nigdy nie mają fazy wykonawczej, to jeszcze raz podkreślam, to jest przedmiotowe traktowanie górników. Z mojego doświadczenia wynika, że ze związkowcami, z partnerami społecznymi można się porozumieć, ale oni wymagają od drugiej strony uczciwości, rzetelności i przede wszystkim kompetencji.
No, niektórzy tak złośliwie może trochę mówią, że to za pana czasów już Solidarność była koncyliacyjnie do rządu nastawiona i wtedy wielu związkowców z Solidarności odeszło do innych związków, na przykład do Sierpnia osiemdziesiąt i to zostało do dziś.
Panie redaktorze, za moich czasów e, Solidarność Górnicza wykazała się wielką odpowiedzialnością za przyszłość branży, czyli za przyszłość ludzi zatrudnionych w górnictwie, i wykazała się wielką odpowiedzialnością za Polskę, za polską gospodarkę, ponieważ myśmy wspólnie przeprowadzili bardzo trudny w społecznym odbiorze, ale konieczny program restrukturyzacji, koncentrując się na zabezpieczeniu interesów ludzi, którzy odchodzili z górnictwa. Jeszcze raz podkreślam, że ten program, który zakładał dość dużą redukcję zatrudnienia, nie doprowadził do jakichkolwiek przymusowych zwolnień. Ludzie odchodzili sami. Państwo za pieniądze polskiego podatnika stworzyło im takie możliwości.
No ale teraz Solidarność mówi, że w ciągu ostatnich czterech lat to w ogóle udało się doprowadzić do tego, że to górnictwo jeszcze jako tako na nogach stoi. I też, te, też mówią, że kierują się w ten sposób odpowiedzialnością.
Panie redaktorze, no, wielokrotnie o tym publicznie mówiłem. Górnictwo nieźle stało dwa trzy lata temu, gdy ceny węgla były bardzo wysokie. Wtedy trzeba było myśleć o czasach gorszej koniunktury. W tej chwili wynik górnictwa, to znaczy Polskiej Grupy Górniczej, jest zniekształcony poprzez bardzo wysokie ceny węgla, które nie korespondują z cenami w Amsterdamie, Rotterdamie i Antwerpii. W Europie ceny węgla w ostatnim roku spadły o trzydzieści parę procent, a w Polsce wzrosły o sześć procent, o ile pamiętam. I to rzutuje na wynik Polskiej Grupy Górniczej. Natomiast co jest efektem? Efektem takiego stanu rzeczy są najwyższe w Europie hurtowe ceny energii elektrycznej, które to bardzo wysokie ceny energii elektrycznej rzutują już na obniżenie konkurencyjności polskiej gospodarki, polskiego przemysłu szczególnie, i rzutują na poziom życia obywateli. I tutaj zaklinanie rzeczywistości absolutnie nie ma najmniejszego sensu. Trzeba mieć świadomość tego, że polski rząd, Polska jest w Unii Europejskiej, nie, nie ma jakichkolwiek możliwości ograniczenia importu węgla do Polski. Ten węgiel jest konkurencyjny jakościowo i, i cenowo.
To mówi pan, że spółki nie przestaną go importować?
Natomiast chyba, żebyśmy...
Ja myślę, że po pierwsze, no, jeżeli przestrzegamy prawa w naszym kraju, przestrzegamy żelaznych zasad ekonomii, które powinny obowiązywać, to spółki elektroenergetyczne powinny mieć w tej materii, ale również ciepłownicze i inne przedsiębiorstwa, w tej materii no, całkowicie wolną rękę i kierować się zasadami ekonomii. Także tutaj trzeba usunąć, usunąć przyczynę, a nie likwidować skutki.
Zakładając, że mają.
Przyczyną jest niewystarczająca konkurencyjność polskiego górnictwa. Natomiast tutaj bym powiedział tak, z jednej strony są pewne obiektywne czynniki, jak bardzo trudne warunki górniczo-geologiczne w kopalniach górnośląskich. We wszystkich kopalniach występują zagrożenia tąpaniami, zagrożenia gazowe. To wszystko się przekłada na koszty wydobycia.
To, to, to wiemy, panie premierze, ale na, na, na samym dole tych wielkich procesów geopolitycznych on jest ten górnik, ten pojedynczy górnik, który zastanawia się, co w zamian. On chciałby doczekać emerytury jednak w tym swoim zakładzie pracy. No tymczasem na przykład w zielonej gospodarce czy w zielonej branży póki co jeszcze nie słychać o jakiejś masowej liczbie miejsc pracy.
Po pierwsze, nieuchronnym jest procesem niestety ograniczenie funkcjonowania górnictwa węgla kamiennego, bo będą problemy ze zbytem. Mało tego, wyczerpują się zasoby w śląskich kopalniach. W ciągu trzydziestu najbliższych lat większość tych kopalń straci możliwości wydobycia węgla, bo zakończą swój żywot w efekcie wyczerpania złoża. Natomiast musimy rozwijać oczywiście przemysł na Górnym Śląsku. Chwała Bogu, że tutaj pomimo faktu, iż restrukturyzacja ciężkiego przemysłu, górnictwa, hutnictwa, ale również przemysłu zbrojeniowego związana była niestety z redukcją potężnej ilości miejsc pracy. Kiedyś w górnictwie w osiemdziesiątym dziewiątym roku pracowało czterysta tysięcy ludzi. W tej chwili to jest osiemdziesiąt tysięcy i cały czas na Śląsku było niższe bezrobocie niż generalnie w Polsce, średnia krajowa.
No, przy... Ale przyzna pan, że słowo restrukturyzacja to budzi popłoch jednak na Górnym Śląsku ciągle.
Dlatego, że mamy do czynienia z taką falą populizmu. W świecie polityki jest to coraz bardziej widoczne. Tutaj wszyscy ważą sobie słupki popularności. Bardzo w, w istotny sposób odbierają badania opinii publicznej, szczególnie przed wyborami. To skłania do eksplozji populizmu, nieodpowiedzialnie składanych obietnic i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony mamy do czynienia z rzetelną oceną rzeczywistości. Tutaj nie ma takiej potrzeby, żeby górników zwalniać. Nie ma takiej potrzeby, żeby stosować te metody redukcji zatrudnienia, które miały miejsce piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat temu. Natomiast wystarczy nie przyjmować nowych górników do pracy.
No, chyba już zbyt wielu chętnych zresztą nie ma do pracy w tej branży.
Tak, mało tego, apanaże w górnictwie wcale nie są tak wysokie, jeśli by brać pod uwagę uciążliwość tej pracy, niebezpieczeństwa związane z tą pracą. Także tutaj trzeba mówić o, po pierwsze, racjonalizacji funkcjonowania kopalń. Trzeba poważnie prowadzić rozmowy z partnerami społecznymi na temat organizacji pracy, czyli na temat tych wszystkich mechanizmów i metod, które pozwoliłyby zredukować koszty wydobycia. Mało tego, docelowo pozwoliłyby na zwiększenie zarobków w górnictwie, bo tak jak mówię, za pięć lat czy za trzy lata kopalnie będą miały wielki problem z naborem ludzi do pracy, ponieważ ten poziom apanaży nie będzie nadmiernie atrakcyjny.
No, wydaje mi się, że to już powoli się dzieje. Kończąc naszą rozmowę, pan też na polityce zna się doskonale ze strony praktycznej. To, co się dzieje w górnictwie, wpłynie na kampanię prezydencką?
Ja myślę tak, że w ogóle o górnictwie nie chciałbym nigdy rozmawiać w, w perspektywie zbliżających się wyborów,
To, to tego się nie da zrobić, tak sądzę.
dlatego że bardzo negatywnie oceniam to takie przedmiotowe traktowanie ludzi ciężkiej pracy, to umizgiwanie się, zapowiadanie działań, które nigdy nie mają fazy wykonawczej i tak dalej. Górnicy, ludzie ciężkiej pracy, ale też rzetelni, wymagają poważnego traktowania i poważnych rozmów z decydentami o przyszłości Polski. Pytanie jest takie, co na to zarząd Polskiej Grupy Górniczej?
A widzi pan kogoś takiego w, we współczesnej polityce, kto, kto by takie rozmowy chciał prowadzić na takich zasadach, o jakich pan mówi?
Panie redaktorze, może ja jestem optymistą, może jestem idealistą, ale w czasach, gdy ja funkcjonowałem w polityce, to było standardem.
No a to, to, to już dwadzieścia lat minęło kilka.
Po osiemdziesiątym, po osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdy kolejne rządy naprawiały Polskę, populizm nie był obecny w polskiej polityce. Dlatego też jak słyszę w tej chwili z jednej strony euforia, fala wręcz optymizmu nieuzasadnionego ze strony rządzących, a z drugiej strony kontestowanie potrzeby przeprowadzenia reform w poprzednich czasach i dezawuowanie ich autorów. Polska jest krajem, który najszybciej przeprowadził proces transformacji. Wszystkie wskaźniki makroekonomiczne nasz kraj plasują na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o wzrost P K B i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy beneficjentem na pewno tych zmian w Europie Środkowej i Wschodniej. Zaczynaliśmy przecież tą wielką transformację, odejście od komunizmu i tak dalej, i tak dalej.
Ale to jest...
I mam nadzieję, że rządy, że elity polityczne no będą kierowały się odpowiedzialnością za przyszłość naszego kraju, a nie słupkami popularności, bo to jest bardzo naganne. Mało tego, to jest szkodliwe, biorąc pod uwagę interesy Polski na arenie międzynarodowej.
Czas każe postawić kropkę. Janusz Steinhoff, były wicepremier, dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.